Jest piątek, godzina dziewiąta, a wy słuchacie porannej audycji o komiksach na kanale Gniazdo Światów. Takie krótkie recenzje. Kuby Martewicza nie muszę przedstawiać nikomu, kto śledzi moje audycje o komiksach. Jest to polski autor, <laughs> który podejmuje od bardzo wielu lat trochę romantyczną, a trochę bohaterską próbę robienia komiksu środka sensacyjnego z elementami superbohaterskimi w Polsce. Jest autorem takich produkcji jak Henryk Kajdan, Terminus Project czy Kocia Planeta. I właśnie teraz wyszła jego najnowsza produkcja. Muszę to zrobić. Eurydyka. <clears throat> Eurydyka to coś troszkę innego niż to, co Kuba do tej pory robił. Mianowicie jest to, jak on to określa na okładce, um, space thriller. Jest to dosyć dobrze wiadomo, o co chodzi. Jest to taki lightowy odrobinę, zaraz powiem dlaczego, horror w kosmosie. Zaczyna się od tego, że mamy stację kosmiczną Eurydyka. I jest to polska stacja kosmiczna, więc każdy, kto ma chociaż odrobinę styczności ze mną i z moją twórczością, wie, że jeżeli mamy polską stację kosmiczną, to Godaj już na dzień dobry jest zadowolony. Stacja kosmiczna oczywiście to miejsce dla specyficznego rodzaju horroru, czyli pewna odmiana kryminału zabójstwa w zamkniętej przestrzeni. Stacje kosmiczne, podobnie jak stacje polarne na Antarktydzie, to miejsca, z których nie da się łatwo uciec. Eurydyka również znajduje się, tu się domyślam tylko, ponieważ nie jest to chyba do końca jasno powiedziane w samej treści, w głębokim kosmosie. Jest tam sześcioro osób i dochodzi na niej do awarii. <clears throat> Co mogę powiedzieć? To taki klasyk. Mamy ludzi, w zasadzie rozbitków niemalże, uwięzionych w otchłani, z której nikt ich nie uratuje. Jak mówi jeden z bohaterów, najszybciej ekspedycji ratunkowej mogą spodziewać się za kilka tygodni dopiero. Na ziemi rozpętuje się piekło, pada słynne powiadomcie prezydenta i w ogóle jest w tym komiksie wszystko, co powinno być w dobrym sensacyjniaku. Eee... I czy mogę powiedzieć, że komiks ten mi się podobał? Tak, nie tylko ze względu na polską stację kosmiczną, która <laughs> kupiła mnie już na dzień dobry. Jest tam trochę smaczków, e, mundury kosmonautów i inżynierów z szachownicą lotniczą i tego typu rzeczy.
Bardzo podobają mi się też projekty. Pod względem graficznym Martewicz zrobił ogromną drogę od czasów pierwszych Kajdanów i tu nie ma wątpliwości, że jeśli chodzi o ludzi posługujących się taką amerykańską manierą realizmu anatomicznego, to należy on stanowczo do tych polskich twórców, którzy są godni uwagi. Mam jednak pewne zastrzeżenia do samej historii, mianowicie <clears throat> chociaż dużo się tam dzieje, to trochę brakuje jej dynamizmu. Wydarzenia następują po sobie i mimo że są momenty oddechu, to mam wrażenie, że pewne zdarzenia, pewne sytuacje powinny wybrzmieć trochę mocniej. Chociaż rzeczywiście Martewicz dawkuje napięcie, są wydarzenia dramatyczne, a potem nagle <clears throat> jest scena z kurnikiem, która jest takim, taki comic relief, który bardzo dobrze robi temu. Trochę zabrakło mi na samym początku podania informacji, gdzie jest Eurydyka. To dopiero potem z rozmów załogi wynika, że oni znajdują się jednak dosyć daleko od Ziemi, no ale to jest detal. I to, czego tak naprawdę mm, trochę bym się domagał, to nieco lepiej wyjaśnione rozwiązanie akcji. Wiem, kto zabił, ale tak naprawdę dlaczego, to mogę się tylko domyślać. I to, że mogę się tylko domyślać, sprawia, że nie wiem, czy zabił ten dobry, czy ten zły. Mamy, wiecie, taką sytuację jak u Carpentera, kiedy stacja polarna już płonie, MacReady i Childs siedzą naprzeciwko siebie. Jeden z nich jest człowiekiem. Jeden z nich jest przybyłym z otchłani kosmosu potworem, który wymordował wszystkich. My nie wiemy. Podobno John Carpenter wie. I tak samo jest tutaj w Eurydyce, a kiedy już ostatnia krew zostaje rozlana, wszystko się kończy. I tak naprawdę nie wiemy, dlaczego wszystkie te wydarzenia miały miejsce. Ale to jest tak naprawdę <clears throat> jedyny z mojej strony zarzut, bo jeżeli chodzi o sensacyjny komiks środka, to nadal Polacy robią go stosunkowo mało. No taka specyfika rynku. Podziwiam Kubę, że przez drugą dekadę próbuje coś w tym kierunku tutaj u nas robić i nawet udaje mu się to, ponieważ są to rzeczy fajne i ciekawe. Więc jeżeli macie ochotę na przyzwoicie zrobioną rzemieślniczą robotę, bo tak trzeba to nazwać, to jest to komiks, po który powinniście sięgnąć. Eurydyka Jakuba Martewicza. Kosmiczny thriller rozgrywający się na polskiej stacji kosmicznej. Czego trzeba więcej? Jak dla mnie jest wszystko. Polecam serdecznie.